Witam serdecznie wszystkie panie z Ligi Amazonek oraz naszych zwolenników i zwolenniczki. Nie będę ukrywała, że jestem bardzo zbulwersowana postawą kobiet w Mielcu. Od momentu ogłoszenia, to jest 14 lutego bieżącego roku, przez naszą ligę referendum o odwołanie prezydenta i rady naszego miasta, aż do dnia dzisiejszego, czyli 17 września 2014 roku, nie dostrzegłyśmy dużego zainteresowania tą akcją. Owszem, zebrałyśmy dużo podpisów o odwołanie, ale prócz tych podpisów liczyłyśmy na szersze zainteresowanie poprzez czynne uczestnictwo w naszym przedsięwzięciu, jakim było referendum. Czekałyśmy na Was, panie, w naszej siedzibie przy Mickiewicza 8, abyście wsparły naszą akcję poprzez wystąpienie przed kamerami w naszej telewizji TVP-AS. Nasza telewizja, w odróżnieniu od TVP-SA na Woronicza w Warszawie, daje możliwość każdemu, bez względu na pochodzenie i rasę, pełną swobodę wypowiedzi podczas wystąpienia w naszym programie na kanale Debaty, gdzie mogłyście i dalej możecie bez żadnych konsekwencji wyrzucić z siebie rozgoryczenie, irytacje i bolączki dotyczące sprawowania władzy w mieście. Musimy tutaj nadmienić, że większa grupa panów przyszła na Mickiewicza 8 i deklarowała poparcie dla wyżej wymienionej akcji. My rozumiemy wszystkich Polaków. Wiemy, że mają już dosyć obietnic składanych przez sprawowaną władzę po transformacji w 1989 roku. Tu i teraz musimy głośno powiedzieć, że ci, którzy sprawują władzę, czyli zła opcja narodowościowa, po tym nieszczęsnym roku ma daleko w tyle nasze problemy i bolączki. Wykorzystali wszystkich Polaków w czasie strajków w latach 69-89, którzy walczyli o domniemaną wolność, aby potem podstępem przejąć władzę i nie dopuścić do niej żadnej innej nacji. Precz z okrągłym stołem! Polacy, którzy nie są z ich kręgu, są zastraszani po to, aby nie mieli możliwości bronić swoich racji. Dlatego w Polsce rządząca władza tak ściśle broni zapisu antysemityzmu. Nie wolno już nawet wypowiedzieć słowa Żyd, gdyż zostaniemy posądzeni o rasizm. Nasza liga będzie walczyć o równość społeczną i zawodową. Chcemy poinformować, iż bardzo dużo panów narodowości żydowskiej odwiedziło naszą siedzibę na Mickiewicza 8. Poparło nasze poglądy, przekazując przy tym ważne informacje na temat społeczności żydowskiej w Mielcu. I w związku z tym nie mamy cienia wątpliwości, kto w Mielcu trzyma władzę. Są to mężczyźni.
I tak dla świadomości wszystkich Mielczan podajemy stan faktyczny i liczebność płci męskiej na stanowiskach kierowniczych. Prezydenci miasta. Mężczyźni. Przewodniczący rady i zastępcy. Mężczyźni. 95% rady to mężczyźni. Kierownicy i dyrektorzy wydziałów UM Mielec to mężczyźni. Prezes MZBM, zastępcy i kierownicy to mężczyźni. Prezes SM, mężczyzna. Dyrektorzy szpitala, mężczyźni. Dyrektorzy szkół mieleckich w 95% to mężczyźni. Komendanci policji to mężczyźni. Prezes Społem, mężczyzna. Prezes Spini Rzemieślniczej, mężczyzna. A to tylko namiastka. Drogie panie, a gdzie wasze miejsce? Gdzie wasza pozycja? Możecie tak biernie, z przymrużeniem oka patrzeć na to wszystko? Chcecie dalej tkwić w takiej beznadziejnej egzystencji i bez żadnej przyszłości? Ile jest kobiet matek w Mielcu bez pracy, bez wsparcia płci męskiej, wychowujących swoje pociechy i zmagających się z trudnościami życia codziennego? Ja wam powiem, ile mnóstwo. Ile mamy czekać na was, kobiety? Ile będziecie się męczyć? Znalazł się jeden człowiek, który ma oczy i widzi, co się wokół was dzieje, i podał pomocną dłoń, zakładając tę Ligę Amazonek, abyśmy my, kobiety, wzięły ster w swoje ręce w Mielcu. To jest jedna, jedyna szansa na wasze lepsze jutro. Jak w tym powiedzeniu, iż szansę dostaje się raz, bo na drugą nie ma szans. Proszę, przeczytajcie tekst hymnu Amazonek. Tam jest opisana prawda i przyszłość. Zaufajcie po raz ostatni ludziom. Zaufajcie kobietom z Ligi Amazonek i uwierzcie swojemu instynktowi. Pomóżcie nam i sobie w wiekopomnej rewolucji mieleckiej. Zarazimy tym inne powiaty w Polsce i w końcu zapanuje w naszym kraju dobroć i równość społeczna. Priorytetowe działania naszej ligi to walka ze złem, osadzoną na stołkach kierowniczych. Szczególną uwagę musicie zwrócić na fakt, iż zbliżają się wybory samorządowe i trzeba się do nich skrupulatnie przygotować, aby obalić system i przejąć władzę w Mielcu. Jeszcze raz powtórzę, zaufajcie. Aby osiągnąć cel, musimy razem to zrobić, bo my bez zaplecza, czyli bez was, drogie Mielczanki, nic nie zrobimy. I zło jeszcze bardziej się wzmoży. A jak nie odsuniemy tego zła od koryta, to po tych wyborach zło jeszcze bardziej da wam się we znaki, bo zobaczą naszą bezradność, a swoją siłę i potęgę. A potęgę to przecież my możemy im pokazać, jednocząc nasze siły i charaktery. Czy zrealizujemy nasze marzenia? Owszem, ale same tego nie zrobimy.
Powróćmy do powiedzenia Gierkowskiego. Pomożecie? Nie było tak źle, bo cała Polska pomogła. Ich marzenia spełniły się wtedy, a nasze spełnią się teraz. Jeszcze jeden ważny mankament w naszym życiu społecznym zasługuje na szczególną uwagę. Jest to problem alimentacyjny. Nasz obecny rząd patologicznie podchodzi do tego zagadnienia. A wygląda to tak. Nieodpowiedzialni mężczyźni z rozkoszą namnożą kobiecie potomków, a kiedy im się to już znudzi, zostawiają ich na pastwę losu. Zrzucają całą odpowiedzialność na barki wykorzystanej kobiety. Następnie, kiedy kobieta wychodzi do niego o ułożenie pieniędzy, on zrzuca te obowiązki na nasz nieudolny rząd, a ten zamiast wyciągać od faceta lekkoducha pieniądze, wsadza go za kratki. Ten odsiedzi beztrosko swoje w kryminale, a nasze państwo wypłaca za niego alimenty z naszych podatków. Liga Amazonek usilnie będzie walczyć o to, poprzez interpelację do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, aby ten lekkoduch nie odsiadywał swojego w kryminale, tylko Sąd Rzeczpospolitej mają go skazać na przymusowe roboty. A za prace przymusowe będzie zarabiał tylko tyle, ile ma sądownie przyznanych alimentów. Następny priorytet to podatki. W Polsce jest grupa ludzi, która nie płaci podatków. To jest adwokaci, notariusze, lekarze, sędziowie, przedsiębiorcy pochodzenia żydowskiego. Do płacenia podatków zobligowani są jedynie najubożsi i małe i mikroprzedsiębiorstwa. My, kobiety z Ligi, mamy pomysł na to, aby każdy obywatel Rzeczpospolitej Polskiej płacił podatek zryczałtowany w zależności od osiąganych dochodów. A państwo polskie będzie wtedy jednym z bogatszych państw świata.
Na koniec krótka refleksja. Jest człowiek, który chce nam pomóc. Ale jeśli my nie złapiemy tej pomocnej dłoni, ten dobroczyńca, jak nam oznajmił, po raz ostatni daje szansę społeczeństwu polskiemu poprawić swój byt, likwidując zło.